Witajcie, z tej strony Max, a dzisiaj porozmawiamy sobie o klanie i sojuszu. Znacie już rodzaje misji, broni i obrażeń. Na ten moment macie całkiem spory zestaw informacji, by sprawnie radzić sobie z siłami wroga. Jednak jest jeden aspekt, który usprawni tą walkę jeszcze bardziej. Mówię tutaj o rozgrywce z drużyną. Możemy grać ze znajomymi lub też pozostawić wszystko losowemu trafowi, który przydzieli nam ludzi, którzy też zdecydowali się na granie z kimkolwiek. Możemy trafić na mniej lub bardziej przyjaznych ludzi lub nawet na bardzo interesujące osoby, z którymi będziemy chcieli regularnie grywać. Taka sytuacja jest idealną, by stworzyć własny klan lub w grupce dołączyć do już istniejącego. Klany to zrzeszenia grup graczy, gdzie każdy klan ma swoją własną siedzibę, zwaną dojo. Jest to miejsce, w którym można dokonywać transakcji z innymi graczami, rozwijać nowe technologie lub też po prostu rozbudowywać i ozdabiać naszą siedzibę. Możemy stworzyć własny klan w zakładce Komunikacja z menu dostępnego pod klawiszem Escape w orbiterze lub też znaleźć jakiś, korzystając z zakładki czatu Rekrutacja. Służy on do szukania towarzyszy do konkretnych misji lub werbowania do klanu, czy też szukania jakiegoś, by do niego dołączyć. Gdy już w jakimś jesteśmy, niezależnie czy swoim, czy cudzym, musimy zbudować klucz klanowy, który da nam stały dostęp do siedziby. Jednocześnie z momentem dołączenia lub stworzenia klanu możemy zauważyć, że mamy do dyspozycji na czacie nową zakładkę przeznaczoną dla klanu. W zależności od ilości członków klanu będzie on miał inny status. Klany poniżej 10 osób mają status klanu ducha. Kolejny jest klan cienia. Tu ilość członków nie przekracza 30 graczy, a na wszystkie budowy czy wynalazki nakładany jest mnożnik odnośnie wymaganych surowców. Tutaj wynosi on 3. Im liczniejszy klan, tym większe ilości surowców i kredytów w stosunku do bazowych wartości klanu ducha będą potrzebne do skonstruowania lub ukończenia czegoś. Wyjątkiem tutaj jest forma. Ona nie podlega pod ten szablon zwiększania. Kolejny jest klan burzy z mnożnikiem 10 i pojemnością do 100 graczy. Następny klan góry, mnożnik 30 i ilość graczy do 300. A ostatni to klan księżyca. Mnożnik może wydać się przerażający, bo aż 100, jednak może on pomieścić do 1000 graczy. Na każdy poziom przypadają baraki o konkretnej nazwie, które należy wybudować, by pomieścić ludzi i zwiększyć status klanu. Możemy również go redukować, jeśli na przykład nie będą nam odpowiadały mnożniki i ograniczymy ilość członków. Jednak nie będziemy w stanie tego zrobić w trakcie trwania wydarzeń w grze, czyli eventów. W każdym klanie członkowie mają jakieś rangi. Każda z nich wiąże się z konkretnymi przywilejami i możliwościami. Oto panel do zarządzania rangami. Mamy tutaj domyślne nazwy i funkcje do konkretnych rang, jednak wszystko jesteśmy w stanie edytować. Osoba, która stworzyła klan, ma rangę wodza założyciela. Może ją nadać lub przekazać innej osobie. By klan istniał, przynajmniej jeden wódz założyciel musi być obecny w klanie. Jeśli ktoś z jakichś przyczyn będzie chciał opuścić klan, wystarczy, że wejdzie w zakładkę Komunikacja, następnie klan i kliknie prawym przyciskiem myszy na swój nick. Tam znajdzie opcję Opuść klan. Wiąże się to ze zniszczeniem klucza klanowego. Ponowny powrót do tego samego klanu wymaga stworzenia klucza od nowa.
W panelu zarządzania klanem możemy dostrzec różne opcje z nim związane. Możemy z tego miejsca zapraszać graczy, lecz możemy to również robić z listy, która pojawia się po kliknięciu prawym przyciskiem myszy na nickname danego gracza. Kolejną opcją jest edycja hierarchii przywilejów. Dalej mamy wiadomość dla klanowiczów, tak zwane motto dnia, a ostatnia opcja odpowiada za sojusz. Jeśli nie jesteśmy w żadnym, możemy go stworzyć. Jeśli do jakiegoś dołączymy, będzie tutaj zakładka do zarządzania sojuszem, jeśli mamy oczywiście do tego odpowiednie uprawnienia. Sojusz jest zgrupowaniem klanów, maksymalnie do 4000 graczy, ilość klanów jest dowolna. Sojusze bazowo można było tworzyć, by m.in. zarządzać kolejami solarnymi. Jednak ten element rozgrywki został tymczasowo wycofany z gry. Jednak sojusze dalej można tworzyć, by wspólnie wspierać się kredytami, surowcami, czy organizować na różne wyprawy, np. farmienie czegoś. Wracając do zarządzania, będziemy mogli tutaj zapraszać inne klany, edytować motto dnia sojuszu, czy rozdzielać kredyty lub surowce na zrzeszone klany, gdzie otrzymana ilość będzie zależała od liczebności członków danego klanu względem całego sojuszu. Niegdyś dodatkowym źródłem zysku w skarbcu były koleje solarne w mrocznych sektorach, lecz chwilowo brak tej opcji. Skoro już mowa o zasobach i skarbcach, przejdźmy do omawiania zawartości i funkcjonowania dojo. Każdy klan posiada swój skarbiec, w którym przetrzymywane są kredyty, surowce oraz dekoracje z orbitera. Wszystkie wymienione mogą tam się znaleźć poprzez darowiznę od innych graczy lub jeśli zbudowane w dojo pomieszczenie zostało skasowane. Użyte surowce i kredyty wędrują do skarbca. Mogą one zostać wykorzystane właśnie do budowy, do rozwijania nowych technologii lub też do tworzenia klanowych dekoracji, których mamy do dyspozycji ogromne ilości. Jeśli chodzi o upiększanie dojo, to ogranicza nas tylko nasza własna wyobraźnia lub też pojemność na dekorację danego pomieszczenia. Rozbudowa naszego dojo wiąże się z pewnym czasem oczekiwania. Nowe pomieszczenia czy też budowle będą maksymalnie tworzone do 24 godzin. Możemy pominąć ten czas za pomocą płatnej waluty, platyny, jednak jest to całkowicie opcjonalne. Pomieszczenie wybudowane wieczorem będzie dostępne rano lub nazajutrz o tej samej porze. Przechodząc dalej, w dojo możemy handlować z innymi graczami. Nie jest to jedyne miejsce, w którym możemy to zrobić, gdyż innym punktem transakcyjnym jest bazar Moro na Marsie. Handlować z innymi graczami również można na dwa sposoby. Pierwszym jest wystawienie przedmiotów za pomocą gestu do handlowania. By to zrobić, przytrzymujemy klawisz sprzętu, domyślnie Q, i wybieramy opcję konfiguracji sklepu. Następnie wybieramy przedmioty, które chcemy sprzedać i akceptujemy. Teraz inna osoba będzie mogła wejść z nami w interakcję i zaoferować nam coś za te przedmioty. Drugą i zarazem wygodniejszą opcją jest korzystanie z punktu transakcyjnego, który możemy wybrać i wybudować z okna dekoracji w dojo. Możemy również zbudować pokój o nazwie Karmazynowa Filia, który służy do handlowania broniami Kuwa, jeśli na koniec walki z liczem skonwertujemy go zamiast zabić, ale więcej o tym w innym materiale.
Kiedy zaczniemy rozbudowywać siedzibę naszego klanu i planować kolejne pomieszczenia, warto otworzyć sobie dużą mapę spod klawisza M, by dobrze się zorientować, gdzie co aktualnie jest i gdzie co może być. Przydatna może być również legenda znajdująca się po lewej stronie mapy. Jednak by stawiać jakiekolwiek pomieszczenia, muszą mieć one odpowiednie zasilanie. Potrzebne będzie budowanie reaktorów, by zwiększyć ilość dostępnej mocy w dojo. Jeśli nie wiemy, ile będziemy ich potrzebowali, można stworzyć windę, na przykład na niższe piętro, i tam je wszystkie ulokować w taki sposób, by zawsze można było dobudować więcej. Nowe pomieszczenia będą miały potrzebne zasilanie, a same reaktory będą uporządkowane w jednym miejscu. Innym przydatnym pomieszczeniem jest obserwatorium. Możemy tutaj wybrać kolejną do rozegrania misję, dzięki czemu nie musimy wracać na orbiter. Oraz po prawej stronie mamy arsenał, by do tej misji się przygotować. Możemy też zbudować suchy dok, który da nam dostęp do pewnego zadania fabularnego, które zagwarantuje nam dostęp do misji w otwartej przestrzeni kosmicznej na pokładzie statku desantowego. Jeśli chcemy podciągnąć nasze umiejętności przemieszczania się, przydatne będzie pomieszczenie do treningu parkour o nazwie Tor Przeszkód. Gdy ten tor nam już się znudzi, to możemy sami taki stworzyć. Służy do tego pomieszczenie o nazwie Architekt Toru Przeszkód. Jeśli naprawdę lubimy budować i dekorować, to idealny dla nas będzie pokój o nazwie Otwarta Przestrzeń. Jest to ogromna kostka, wewnątrz której możemy wybudować cokolwiek tam przyjdzie do głowy. Ogranicza nas tylko wyobraźnia i przestrzeń, jednak tej jest bardzo dużo. W wolnej chwili w ramach rekreacyjnego sprawdzania swoich umiejętności, jak radzimy sobie z daną bronią, możemy skorzystać z pokoju pojedynków. Jest to miejsce, w którym dwóch graczy może ze sobą zawalczyć do dwóch wygranych. Inną, bardziej przydatną formą spędzania czasu w dojo jest rozwijanie nowych technologii w kilku możliwych do zbudowania laboratoriach. By jednak mogły one działać, najpierw potrzebujemy wybudować wyrocznie. Następnie będziemy w stanie stworzyć laboratorium chemiczne z technologią grineer, biologiczne z technologią opartą na pladze oraz laboratorium energii z technologią corpus. Znajdziemy tam bronie oraz sprzęty przydatne na wielu misjach. Niektóre wynalazki, by je stworzyć, potrzebują do ukończenia innych projektów, by można było rozpocząć ich opracowywanie. Każdy wynalazek wymaga czasu na stworzenie schematu. Możemy również wybudować laboratorium Tenno, gdzie będziemy mieli dostęp do m.in. nowych Warframe'ów. Znajduje się tam również punkt odpowiedzialny za projektowanie barwników do dojo. Ostatnie laboratorium jest z technologią Orokin. Możemy tutaj stworzyć i pobrać schematy na smocze klucze. W obiekcie tym w przeszłości można było tworzyć koleje solarne, które można było używać w mrocznych sektorach. Może kiedyś uświadczymy tego ponownie. Pozostałe pomieszczenia w dojo, których jeszcze nie omówiłem, to różnego rodzaju korytarze czy hole o różnych rozmiarach, dające wiele możliwości dekoracji.
Większość pomieszczeń w dojo jest istotnych, ponieważ rozwijają one poziom naszego klanu. Listę, za co nasz klan otrzymał już punkty, a za co jeszcze może otrzymać, można sprawdzić w statystykach klanu, obok opcji zarządzania klanem. Co każdy poziom członkowie klanu mogą wziąć udział w ceremonii po wybudowaniu z menu dekoracji ołtarza wstąpienia. Maksymalnie 4 graczy może pobrać podczas ceremonii Endo potrzebne do ulepszania modów w ilości 1000 razy nowy, aktualnie osiągany poziom klanu. Na koniec wspomnę jeszcze o emblemacie klanowym, jak również o emblemacie sojuszu. Można to przyrównać do wizytówki. Możemy przesłać propozycję grafiki do weryfikacji po zalogowaniu na swój profil na warframe.com. Przesłanie kosztuje 150 platyn. I jeśli grafika zostanie zaakceptowana, to po kolejnym hotfixie będziecie mieli swój własny emblemat klanowy lub sojuszowy. Za pomocą też jednej ozdoby można je zakładać na ramiona naszych postaci. Inną opcją z poziomu zarządzania kontem jest zmiana nazwy klanu za 200 platyn. I to by było na tyle. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, zapraszam do sekcji komentarzy lub na moje streamy, link w opisie. Trzymajcie się i do następnego. Cześć. Dziękuję za oglądanie, zostaw reakcję pod filmem, jeśli Ci się podobało lub nie. Chętnie też przeczytam Twój komentarz. Jeśli chcesz zobaczyć więcej tego typu filmów, zasubskrybuj kanał i kliknij w dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia. Zapraszam również na mojego Twitcha, Maxim_Land, streamy o 17 od poniedziałku do soboty oraz mój drugi YouTube'owy kanał. Do następnego, cześć.